Witam was bardzo serdecznie, dzisiaj z wami Keryou i zagramy w grę WRC3 FIA World Rally Championship. Jest to gra dosyć świeża, znaczy no nie świeża, nie dosyć, tylko jest świeża właśnie. I mamy przyjemność zrecenzować tą gierkę. Na wstępie w menu mamy trzy tryby do wyboru. Road to Glory, czyli taką karierę, gdzie stwarzamy sobie...
Road to Glory.
Pominę tamten filmik. Tworzymy swojego kierowcę, swojego pilota. Wybieramy dla niego portret, tam, no, czyli wygląd inaczej. Pochodzenie, no i imię, nazwisko wiadomo. Dostajemy oczywiście na początku samochód. I mamy kilka klas do przebicia się, tam jest drift, off-road, przeróżne są, ale ciekawie, ciekawie naprawdę. Ale my dzisiaj zagramy sobie pojedynczy wyścig. W modzie wyścigów też mamy to pierwsze, co teraz jest, to jest pojedynczy jakby odcinek. Drugi to jest cały wyścig w tym, że mieście, miejscu. A to już są całe mistrzostwa, czyli wszystko połączone razem. My zagramy odcinek oczywiście, bo za dużo by czasu było. Zagramy klasą WRC i oczywiście polską ekipą, która tutaj też jest. Nie jest to nie posiadają mocnego auta, czyli car performance, jak widzimy, w porównaniu do innych. Chociaż ci akurat są w naszym zasięgu, ale na przykład już Lep dysponuje autem, które ma 100. Tu już Mini widzimy, że ma 95, no i zaczynają się Fordy Fiesty, które mają już 100 i Citroeny również. Dobra, a więc tak jak mówiłem, zagrałem polską ekipą. Na ciekawym torze, bo w Argentynie i to na torze, który mi się spodobał. Jest on dosyć faktycznie trudny. I zobaczmy, jak sobie z nim poradzę. Tak, teraz na wstępie, że mamy chwilę czasu, to powiem coś o ustawieniach samochodu. Są cztery opcje. Przednie zawieszenie, tylne, biegi i ogólnie ciało, w sensie takim, że jak ma się zachowywać w ogóle, no. Waga tam, o Jezu, uciekło mi to słowo.
Jak czuły ma być ręczny, czyli jaką moc ma być. I różne, no sterowność i przeróżne. Oj, oj, oj. Dobra, nie, nie, nie. Cofniemy. Bo nie będę nic zmieniał. O, ścigamy się z Citroenem, miło, na pewno wygramy, no ale dobra, nieważne. Tak, no jest kilka błędów na pewno w tej grze, które mnie na początku tak zniesmaczyły, bo jeszcze teraz nie słyszymy, ale słychać jest ewidentnie takie robienie się popcornu, można to tak powiedzieć. Wiem, że są dźwięki tak jak samochód jedzie, zmienia bieg, sam oczywiście sportowy strzela z rury. To jest tak, ale no nie cały czas, no, tylko przy zmianie biegu, przy redukcji, a tam słychać taki ewidentny, no, głos robienia popcornu, ale no cóż, no, ścieżka dźwiękowa taka typowo pod grę nie jest wykonana ekstra, ale ujdzie, o. Grafika też nie jest super, ale jest w porządku. Dobra, posłuchajmy tego.
Go.
Zagramy z kamery kokpitu ze względu na to, że są błędy, jak lepiej to wygląda z kamery kokpitu po prostu.
80, careful, hairpin right, very narrow. Left 2, and 60.
O!
Then left 2, and 60, into left 3, long.
Zahaczyłem tyłem. Myślałem, że się zmieszczę.
Hairpin right, then left 2, and left 2, under bridge. Careful, right 5, and left 2, through water.
O, widziałem tam
You okay?
Masz o dziwo.
80.
Podstawowe błędy, nie wiem, stresuję się może na live'ie.
Hairpin left, and 80, right 3, very long. Under bridge into left 2,
Faktycznie coś jest ze mną nie tak, bo...
then left 2, very narrow, and 40, hairpin left.
O!
That was it.
Nie. To nie jest dzisiaj mój dzień. Jak już wczoraj testowałem, to było inaczej zdecydowanie.
Left 2, over bridge, and jump.
Ja znacznie mniej się stresowałem na pewno.
Then left 2, through water, and left 2.
Miałem na zadanie zbadanie tego, ale dzięki temu, że dzisiaj tak się stresuję i zaliczę kilka kolizji, możemy podziwiać na pewno efekt uszkodzenia.
Whoa, careful.
Już widzimy pękniętą szybę.
40, left 4, very long.
Nadpękniętą, bo ona nie jest całkowicie. Pajączek się zrobił.
80, careful, hairpin right, very narrow.
Pajęczyna tak zwana.
To jest zakręt, którego nie lubię i za pierwszym razem wylądowałem prosto w niego i widać było ciekawy efekt, takie przymulenie kierowcy z czarno-biały ekran i delikatne spowolnienie.
Whoa, careful. Then left 2 and 60 into left 3, long.
Ciekawą opcją jest też, że można
Hairpin right, then left 2 and left 2 under bridge.
cofnąć sobie do pewnego momentu, jeżeli coś źle popełniliśmy.
Careful, right 5 and left 2 through water.
Coś takiego było zrobione w Need for Speedzie Runie.
Then left 2 and right left chicane.
Tylko że tu wybieramy już z replayu tak konkretnie, w którym momencie chcemy i to też nieduży kawałek możemy cofnąć.
80. Hairpin left and 80, right 3, very long.
No nie jest tak źle, nie odbiegam od tego
Under bridge into left 2. Then left 2, very narrow, and 40, hairpin left.
kretyna tak daleko.
Whoa, careful.
Już go nawet dogoniłem, dobra. To sobie go dogoniłem. I bez ręcznego to się nie ujdzie.
Left 2, over bridge, and jump.
O, dobra, drugi pajączek jest. Dobra, to już pojedziemy.
Then left 2, through water, and left 2.
Gorzej mi się tak prowadzi samochód zdecydowanie. Wolę z kamery kokpitu.
Careful, right 2, into left 3.
No to jest mniejsza ocena sytuacji, jak się zmieścić. No, przegraliśmy niestety ze swoim przeciwnikiem. Ale nie było tak źle, no. Wracamy do menu. No cóż, no w gra... Jeszcze by przydało się parę poprawek i myślę, że jakby wyszło WRC 4, ale się trójka sprzeda, chociaż tu widzimy na poprawku 4 WRC. Nie wiem, czy to jest jakaś przypadek, czy może właśnie takie wspomnienie, że będzie kontynuacja. Miło by było, jakby było czwórka by wyszła. Na pewno w lepszej odsłonie, bo do grafika no jest średnia. Nie powala, ale też nie jest kompletnym dnem. To samo ze ścieżką dźwiękową bym powiedział. No na 7,5, pomiędzy 7,5 a 8 zasługuje na pewno gra w pełni. W skali do 10 oczywiście. Jakby na to nie patrzeć, no. Jest ok, warto nawet, jeżeli chce się tak poszaleć dla siebie, to można wydać te pieniążki za nią. Bo jakby to powiedzieć, no. To jest ciekawy też sam multiplayer, tak, ale no. Niektórzy to by powiedzieli, że multiplayer tak, ale multiplayer to jest w Colinie i tak dalej, jest dużo lepszy, sratatata, ale no. Może niektórym nie pasuje Colin, a na przykład WRC by przypadło do gustu.
Na przykład ja jak grałem wczoraj w ogóle pierwszy raz, to wziąłem kamerę sobie zza samochodu oczywiście. To nie dało się, po prostu nie dało się wytrzymać. Co chwilę albo tu, albo wylatywałem gdzieś tam w ogóle czołówka, nie czołówka z pieszymi. Przeszkody, jak w Kolinie było faktycznie to zachowane, że jakaś barierka lekka, to można było ją przewrócić. Tutaj niestety się trzyma to twardo ziemię, jakby to było wmurowane kilkanaście metrów w dół, że tego nawet by nie ruszył czołg. To tak jest w tym wypadku również. No i cóż, no jest wyznaczony tylko pewna trasa, tam gdzie można ciąć zakręty, to można. Tam gdzie chcielibyśmy sobie pozwiedzać okolice poza trasą, niestety nie możemy, bo nie wyjedziemy z trasy, bo jest taka jakby wirtualna ściana, która jest krawężnik i poza ten krawężnik nie przejedziemy już. Chociaż widzimy, co jest dalej, ale nie przejedziemy samochodem poza ten krawężnik, no. No cóż, no zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. A więc skończymy tym napisem No Pictures. Do zobaczenia, Keryou żegna się z wami do kolejnego gameplaya, recenzji. Zobaczymy, co tam nowego powstanie. Hej, trzymajcie się, nara.